Od strony sportowej, jak miałem zacząć, że ten mecz stał na całkiem niezłym poziomie. Drużyna z Zawiercia bardzo dobrze zagrywała w dzisiejszym meczu. Odrzucili nas od siatki, dużo lepiej to wyglądało w ich wykonaniu niż w Zawierciu. I stąd te problemy, które mieliśmy troszkę większe. Ale no, jutro jest jeszcze drugi mecz, także spokojnie. Teraz pójdziemy, prześpimy się, odpoczniemy na tyle, na ile to jest możliwe i jutro przyjedziemy na halę, żeby walczyć o złoty medal. Wydaje mi się, że nie ma co oceniać pracy sędziów, bo potem będą mi wysyłać jakieś pisma, więc ja tego nie chcę, ale fajnie jakby tą ostatnią akcję mimo wszystko można było sprawdzić na challenge'u. Można by było czas wziąć, może by to coś zmieniło, ale nie ma teraz co o tym rozmawiać. Wynik jest jaki jest, mecz się skończył, 3-1 wygrało Zawiercie, jutro wracamy na decydujące starcie. Wrócić jak najszybciej do mieszkania. Dzisiaj na pewno mam nadzieję, że kibice będą wyrozumiali, że autografów ani zdjęć za bardzo nie porobimy, bo chcemy odpocząć, chcemy jak najszybciej się zregenerować i być jutro już tutaj tak naprawdę o 13 na hali.